Witam Was bardzo serdecznie na naszym ponownym spotkaniu. Znowu dzisiaj pogramy ćwiczenia, które mają nas zbudować naszą siłę potrzebną do grania gry na trąbce, tym wspaniałym instrumencie, który ja osobiście kocham. Mam nadzieję, że Wy też. I że tak samo jak mnie cieszy Was każdy moment, kiedy możecie sięgnąć znów po ten instrument. I że lubicie ćwiczyć tak jak ja. Wszystkie poprzednie ćwiczenia, które graliśmy w poprzednich odcinkach, były przeznaczone na ustnik. Ćwiczymy na ustniku. Na ustniku, jeżeli gramy jakieś ćwiczenie dobrze, to znaczy, że robimy wszystko dobrze. Jeżeli uzyskujemy ten efekt, który chcemy uzyskać, to znaczy, że dobrze dmuchamy, mamy odpowiednią siłę mięśni potrzebną nam do gry i o układzie tych mięśni, o oddychaniu, sposobie operowania powietrzem i podstawowe ćwiczenia na ustnik znajdziecie w poprzednich odcinkach. Dzisiaj zagramy trudniejsze jeszcze ćwiczenie niż poprzednio. Możecie traktować wszystkie te kolejne odcinki, które są dostępne. Możecie traktować codziennie, jako codzienną rutynę. Możecie po kolei grać te wszystkie ćwiczenia ze mną. Możecie tak rozpoczynać dzień. Swoje codzienne ćwiczenie, taką codzienną rutynę. Warto w czasie ćwiczenia popaść w taką rutynę, żeby zawsze zaczynać ćwiczenie podobnie, żeby grać te ćwiczenia wszystkie, które Wam pokazuję na ustnik, to naprawdę wzmocni Wasze mięśnie i zobaczycie, że będzie Wam się świetnie grało na trąbce. Ćwiczenie, które było w poprzednim odcinku i te, które będzie w dzisiejszym, będzie również pomocne, jeżeli ktoś na przykład ma kłopoty z trzęsącym się dźwiękiem. Sprawdziłem to na swoich uczniach, że to działa. Po prostu buduje się siła mięśni potrzebna do gry i dźwięk przestaje nam drżeć. Tak samo podczas tych ćwiczeń, jeżeli będziecie je wykonywali regularnie i grali je starannie, stabilizuje się oddech, wypracujecie dobre operowanie powietrzem, bo czasami te drżenie dźwięku, które się pojawia, jest związane również z prowadzeniem powietrza, że nierównomiernie wydychamy powietrze podczas grania i może to też sprawiać, że dźwięk będzie nam drżał. Więc dzisiaj jeszcze będą kolejne dwa ćwiczenia grane na samym ustniku. Odkładamy jeszcze trąbeczkę. Będzie czekać cierpliwie, aż będziemy na niej grali. I dzisiaj zaprezentuję Wam podobne ćwiczenie, jakie graliśmy ostatnio, tylko tym razem zwiększymy jego zasięg. Ostatnio graliśmy w obrębie tercji małej, dwa poprzednie spotkania. Dzisiaj zagramy w obrębie kwinty czystej. Kwinta czysta to jest interwał, tak samo jak tercja mała to są interwały, czyli odległości pomiędzy dwoma dźwiękami. One są zmierzone i nazwane, więc dzisiaj będziemy operowali odległością, która się nazywa kwinta czysta. Na przykład, żeby usłyszeć kwintę czystą, od kwinty czystej zaczyna się utwór Gwiezdne Wojny. To jest kwinta czysta. Tylko tym razem będziemy ją grali w dół, takim samym glissandem jak poprzednio. Pamiętajcie, rozpoczynamy dźwięk na ustniku. Zaczynamy dmuchać i łączymy wargi. Nie używamy jeszcze języka. W ogóle w żadnym ćwiczeniu na ustnik nie używamy języka, przypominam. Dmuchamy. Łączymy wargi i w ten sposób zaczyna nam się dźwięk. Muszą wargi przylegać do siebie. Więc zapraszam do wspólnego grania. Będzie to glissando kwinta czysta w dół. Spadamy o kwintę czystą. Jakby opuszczamy dźwięk. Bardzo powoli, miejmy nad tym kontrolę i zostajemy na tym niższym dźwięku, który się znajduje właśnie w interwale kwinty czystej od tego pierwszego. Pierwszy liczymy na 2 w pulsie utworu, drugi liczymy na 4. Zapraszam do wspólnego grania. A, jeszcze dodam to, że gracie na przemian ze mną, co jest też bardzo ważne, powtarzam jeszcze raz, żeby budować mięśnie gry, mięśnie podczas tych mikroprzerw, kiedy jakby wykonujecie ćwiczenie seriami, tak? Te mikroprzerwy powodują, że wasze mięśnie warg zregenerują się do następnego ćwiczenia, do następnego wejścia. I w ten sposób jesteśmy w stanie grać dłużej to ćwiczenie i nasze mięśnie się budują jak na siłowni, więc zapraszam.
Mam nadzieję, że fajnie Wam się zagrało to ćwiczenie.
Teraz zagramy jego trudniejszą wersję, tak samo jak robiliśmy z glissandem o tercję małą. Teraz zagramy glissando w odległości kwinty czystej, jest to interwał kwinta czysta. I wrócimy na dźwięk, od którego zaczynaliśmy, czyli pełny ruch sztangą na dół i z powrotem. Pilnujemy, żeby mieć kontrolę nad opuszczaniem tego dźwięku i nad podnoszeniem z powrotem, żeby było to dosyć wolno i żebyśmy mieli nad tym panowanie. Zaczynamy.